Dzień dobry moi drodzy. Dziś mam dla Was Voge'a 300 GY Rally w wersji odświeżonej na rok 2024, którym miałem okazję śmigać kilka dni w różnych warunkach drogowych i pogodowych. I myślę, że co nieco mogę już na jego temat powiedzieć, przy czym dziś opowiem o swoich pierwszych wrażeniach, a za jakiś czas pojawi się na kanale pełna recenzja motocykla. O marce Voge zapewne słyszeliście już nieraz, zresztą jak o jego 300, chcącej konkurować z Hondą CRF300. Dla nieświadomych Voge jest marką chińską, należącą do koncernu Loncin, która już od dobrych kilku lat próbuje swoich sił, m.in. na rynku polskim. Przy czym ostatnio udało jej się zagnieździć w warszawskim salonie przy ulicy Elektronowej 2 wśród takich marek jak Suzuki, Kawasaki czy też Moto Morini, a jeszcze do niedawna MV Agusta. Swoją drogą dziękuję w tym miejscu chłopakom z Elektronowej za użyczenie motocykla do testów. No dobra, ale z uwagi na fakt, że nie jest to pełnoprawna recenzja, a jedynie pierwsze wrażenia z obcowania z motocyklem, to przejdźmy od razu do rzeczy. Tym bardziej, że na zewnątrz jest <laughs> 5 stopni na plusie, więc warunki nie są zbyt przyjemne. Zacznijmy więc od końca, czyli od ceny Voge'a, która według informacji na stronie internetowej wynosi 21 890 zł. Główny konkurent Voge'a, czyli Honda CRF300, kosztuje natomiast albo 26 900, jeżeli mówimy o wersji L, albo 32 900, jeżeli mówimy o wersji Rally. I teraz tak, Voge'a w mojej ocenie powinniśmy porównywać do tej drugiej wersji Hondy CRF300, czyli właśnie wersji Rally, z uwagi na stosunkowo podobne wyposażenie i nastawienie na casualowe podróżowanie po drogach nieutwardzonych, powiedzmy, że takiej kategorii, a nie amatorskie rajdowanie, do którego wersja L wydaje się bardziej odpowiednia. Przyjrzyjmy się więc Voge'owi 300 GY Rally odrobinę bliżej. Mamy tutaj jednocylindrowy, czterozaworowy silnik chłodzony cieczą, który osiąga maksymalną moc około 29 koni mechanicznych i maksymalny moment obrotowy na poziomie 25 niutków. Jak możecie się zapewne domyślić, to nie jest to demon prędkości na prostej, żeby bowiem zmieniać relatywnie dynamicznie prędkość w zakresie od 0 do 100, to musimy włożyć sporo pracy w wachlowanie 6 biegami albo przy 40 km na godzinę wrzucić szósty bieg i pozwolić silnikowi zrobić swoje w bliżej nieokreślonym czasie. Nie jest to bowiem rakieta, ale trzeba motocyklowi oddać to, że jest niewiarygodnie elastyczny. Naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby wyciągnąć od 40 na godzinę do prędkości maksymalnej oscylującej około 120 km na godzinę na szóstym biegu. Coś niesamowitego. W tym miejscu warto również zwrócić uwagę, że komfortowa prędkość przelotowa to tak między 80 a 100 km na godzinę i wszystko, co jest ponad 100 na godzinę, przychodzi temu motocyklowi naprawdę ciężko. Nie będzie jednak problemu, żeby podróżować niespiesznie drogami krajowymi, na których moto czuje się najlepiej, a tak naprawdę najlepiej się czuje na drogach właśnie takiej kategorii, czyli na równych szuterkach, po których się jeździ tym motocyklem niesamowicie przyjemnie. No dobra, a tak dokładniej, jak motocykl sobie radzi właśnie na tego rodzaju nawierzchni, albo być może jeszcze na troszkę bardziej wymagającej? Cóż, osobiście wymieniłbym zębatkę, żeby motocykl miał większego kopa w dole kosztem prędkości maksymalnej. Motocyklem oczywiście da się jechać szutrami przed siebie, ale brakuje mi w nim delikatnego kopnięcia i zrywności, które powinny być dostępne już tak od około dodatkowych 10 koni i niutków. Myślę jednak, że ten brak zrywności i bardzo delikatna charakterystyka silnika w całym zakresie obrotów zostanie przede wszystkim doceniona przez osoby początkujące, które albo zaczynają swoją przygodę z motocyklami i jazdą po drogach nieutwardzonych, albo na przykład przesiadają się ze 125 na coś większego. W takiej sytuacji motocykl może okazać się strzałem w dziesiątkę, bo naprawdę ciężko jest zrobić sobie na nim krzywdę, a wachlowanie biegami w terenie i śmiganie nim nawet z prędkościami rzędu 80 km na godzinę może dać masę frajdy. Co prawda motocykl dostanie zadyszki na potencjalnych podjazdach, ale do relatywnie spokojnej zabawy w poziomie po drogach nieutwardzonych może być naprawdę dobrym kompanem. Podoba mi się również to, jak brzmi. A brzmi jak mały bombowiec, czego zresztą posłuchajcie sami. Sobie odpalimy motorek. Fajne jest też to, że moto strzela i popyrkuje, co jest bardzo częste przy wytracaniu szczególnie prędkości. Warto w tym miejscu wspomnieć, że bak ma 11 litrów pojemności, a motocykl spala między 3 a 4 litry paliwa, co powinno starczyć na około 300 km. Jest to pojemność ciut mniejsza od tego, co mamy w Hondzie CRF 300 Rally, bo tam mamy 12 litrów, 8, ale więcej od tego, co mamy w wersji L, która ma zbiornik o pojemności 7,8 litra. Motocykl jest również relatywnie lekki, bo waży na mokro 158 kg. Ma prześwit na niewiadomym dla mnie poziomie, ponieważ te dane nie są dostępne, ale wiecie co? Czekajcie, bo tym razem się przygotowałem. Mamy miareczkę, więc sobie zmierzymy.
Zaraz zobaczymy. Poczekajcie chwilkę. Dobra, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Najpierw postawię motocykl do pionu i zobaczmy, ile tutaj mniej więcej jest. Słuchajcie, a może tutaj od tego miejsca. Wychodzi na to, że tak pi razy oko 26 cm. 26, tak, 26 cm mniej więcej. Od podstawy ramy do ziemi. 26, 27. No, tak więc jak widzieliście na przebitce, prześwit wynosi między 26 a 27 cm. Kanapa natomiast jest na wysokości 915 mm i choć jej wysokość może przerazić na papierze, to wierzcie lub nie, ale stosunkowo niska masa motocykla pozwala ogarnąć ten motocykl bez większych problemów nawet dla osób o wzroście na poziomie 165 cm. Osoby wysokie oczywiście odnajdą się tutaj bez problemu, bo pozycja za sterami jest bardzo wygodna. Jest jednak pewien problem. Kanapa motocykla jest wykonana z wyjątkowo śliskiego materiału, podobnie jak gripy na kierownicy. Śliskość tych elementów jest tak duża, że na kanapie ciągle zjeżdżałem na bak i nie byłem utrzymywany naturalnie tam, gdzie siedziałem. Dodatkowo kanapa jest obszyta na tyle cienkim i podatnym na odkształcenia się materiałem, być może troszkę nadmiarowym tutaj, że gdy zjeżdżamy w stronę baku, no to pojawia się tutaj taka brzydka zmarszczka, która nie znika po pewnym czasie, gdy zsiądziemy z motocykla. Niestety więc trzeba przygotować się na to, że kanapa nie będzie wyglądała najprawdopodobniej ładnie po kilkuset, już może nawet kilometrach i być może będzie potrzebne albo naciągnięcie tego materiału oryginalnie nałożonego na kanapę, albo po prostu oddanie kanapy do tapicera i wymiana tego materiału, co zresztą sam bym zrobił, bo jest po prostu za śliski, jak na moje preferencje. Natomiast stojąc miałem wrażenie, że motocykl wyrwie mi się z dłoni, bo te naprawdę mocno ślizgały się na tych gripach. Osobiście naprawdę pierwsze, co bym zrobił po zakupie moto, to zmiana materiału na kanapie i wymiana gripów. Pozycja za sterami natomiast sama w sobie jest dobra, podobnie jak poręczność motocykla nawet z zalanym do pełna bakiem. Kilkukrotnie miałem podbramkowe sytuacje w offie, gdzie motocykl zaczął mi lecieć na jedną lub drugą stronę i bez problemu utrzymałem go na nodze. A, i tak na marginesie, to z tego co pamiętam, dopuszczalna ładowność motocykla wynosi 190 kg.
Wielokrotnie pytacie się bowiem, czy dany motocykl poradzi sobie z jazdą z pasażerką. Ja tego dla Was nie będę testował, ale przynajmniej będę starał się podawać ładowność, żebyście mogli wydedukować sobie co nieco sami. No, tak więc podsumowując, motocykl jest stosunkowo lekki, stosunkowo wygodny, ale pomyłką jest śliski materiał na kanapie i gripach. Fajne jest jednak to, że za te 22 tysiące złotych dostajemy całkiem sensownie ubrany motocykl, bo mamy na pokładzie szybkę, plastikowe handbary, gmole, płytę pod silnikiem czy też bagażnik. Elementy ochronne motocykla wydają się być solidne i zdecydowanie przydadzą się w sytuacjach podbramkowych. Szkoda tylko, że klamki nie mają regulacji, a korek baku paliwa nie jest na zawiasie, więc podobnie jak w tenerce musimy go gdzieś odłożyć podczas tankowania. Dodatkowo, może to pierdoła, ale nie pasuje mi również nóżka boczna w tym motocyklu. Jak na tak wysokie moto, sobie staniemy z boku, jak na tak wysokie moto wygina się pod zbyt małym kątem i jest za wąska u podstawy, przez co moto stoi zbyt pionowo i nie ma opcji, abyśmy moto postawili na choćby odrobinę bardziej miękkiej nawierzchni. Nigdy nie byłem pewny, czy mogę zejść z moto po rozłożeniu stopki i zawsze upewniałem się, poruszając motocyklem, czy stoi bezpiecznie. Po zakupie motocykla więc kupiłbym od razu poszerzenie stopki. Naprawdę to rekomenduję. Niemniej na pokładzie motocykla znajdziemy również czytelny wyświetlacz ciekłokrystaliczny, który zapewnia minimum potrzebnych informacji, włączając w to przebieg tymczasowy, poziom paliwa, będzie widać? Powinno być widać w miarę, chociaż nie bardzo. Pokażę Wam to na przebitkach. Poziom paliwa, obroty i prędkość, jak również informację o zapiętym biegu, czy też aktualną godzinę. Ustawieniami wyświetlacza sterujemy dwoma przyciskami po prawej stronie od ekranu, a po jego lewej stronie znajdziemy port USB. To jest port USB-A bodajże, pod gumową zaślepką. Co ciekawe, motocykl nie posiada pełnego LEDowego oświetlenia. Jak sobie spojrzymy, muszę chyba uruchomić moto, bo główna lampa przednia jest żarówkowa, zresztą podwójna swoją drogą. Tutaj przyznam, że świeci słabo i dziwnie, bo na światłach mijania świeci niemal pod koła, a na drogowych świeci w pnie drzew. Naprawdę nie oświetlając tego, co mamy przed sobą. Nie obejdzie się więc bez regulacji oświetlenia lub dołożenia dodatkowego, o czym powiem więcej w pełnej recenzji. Ale ostatecznie, wiecie co, najważniejsze w tym motocyklu moim zdaniem jest zawieszenie, jego przydatność do podstawowej jazdy poza drogami nieutwardzonymi. Tutaj mamy jednak pewien problem, bo różne źródła podają różne skoki zawieszeń. Według jednych, tych oficjalnych, z przodu mamy skok 205 mm, a z tyłu nie wiadomo. Według innych, z przodu i z tyłu mamy 240 mm. Jak jest naprawdę? No kurczę, sprawdźmy. Czekajcie, wyciągnę majarkę. Rozciągam ją zębami, stąd te dźwięki.
Dobra. Czekajcie, trochę może ściągnę ją. Dobra, powiedzmy stąd, dotąd. Czekajcie, gdzie widać cokolwiek. No i widzicie, długość odkrytej lagi wynosi 24 mm. Tylko teraz pytanie, czy jak zawias pracuje, to czy jest w stanie dojść właśnie aż tutaj? Jeżeli tak, no to wtedy faktycznie skok zawieszenia z przodu wynosi 24 cm, 240 mm. Jeżeli nie, czyli na przykład kończy się gdzieś tutaj, w tym miejscu, no to wtedy 205 mm. Jak jest naprawdę? No nie wiem. <laughs> Nie wiem, bo musiałbym dobić zawias i ktoś musiałby patrzeć z boku. Natomiast tego nie udało mi się zrobić, nie miałem jak tego sprawdzić. Więc no cóż, długość odkrytej lagi wynosi 240 mm. Natomiast skok deklarowany przez producenta, przez importera tak naprawdę Voge'a w Polsce wynosi 205 mm. No, więc tak to wygląda. Z tyłu nie wiadomo. Możemy więc założyć, że zarówno z przodu, jak i z tyłu ten skok wynosi tak mniej więcej między 200 a 240 mm. No. W każdym razie trzeba tutaj przyznać, że charakterystyka zawieszenia jest lepsza niż w Hondzie, na której odnajdą się może osoby o wadze 50 kg, ale nie cięższe. Zawias w Hondzie jest bowiem niesamowicie miękki i zupełnie nie nadaje się do jazdy po drogach nieutwardzonych dla osób o wadze przeciętnego Europejczyka. Wiecie co, nawet Itchyboots, ta Holenderka, która przemierzała swojego czasu, chyba nadal przemierza Afrykę na właśnie Hondzie CRF300 Rally, narzekała na miękkość tego zawieszenia i nie wiem przypadkiem, czy ona go nie modyfikowała. Niestety aż tak intensywnie nie śledzę, ale coś tak mi świta, że mogła je modyfikować delikatnie. No, w każdym razie w Voge'u natomiast jest akceptowalnie sprężyście i przyznam, że jeździło mi się nim po drogach nieutwardzonych bardzo przyjemnie, a te ponad 100 kg ważę, niestety, niestety. Z przodu nie mamy regulacji, ale to w gruncie rzeczy nie przeszkadza. Jak na tę klasę motocykla jest naprawdę zacnie. Hamulce również dają radę, choć przyznam, że przód jest zbyt zero-jedynkowy i naprawdę słabo dozowalny. Chciałbym, żeby siła hamowania miała bardziej rozciągnięty zakres, a przez to lepszą dozowalność. Co ciekawe, możemy wyłączyć w Voge'u ABS dzięki dedykowanemu przyciskowi zlokalizowanemu przy lewym gripie. Szkoda tylko, że motocykl wyjeżdża z salonu na nie mających wiele wspólnego z terenem oponach, które w teren zupełnie się nie nadają, co najwyżej na szutry i milimetrową warstwę piasku.
Na asfalcie natomiast radzą sobie zadowalająco, ale trzeba uważać na mokrym i zabrudzeniach na zakrętach, bo tył potrafi uciekać spod tyłka. I to tak fest. Oczywiście moto stoi na felgach dętkowych w rozmiarze 21 i 18 cali, odpowiednio z przodu i z tyłu, co zapewnia odpowiedni komfort na dziurach i takich tam. Felgi oczywiście są dętkowe. No dobra, to jak można by podsumować pierwsze wrażenia z obcowania z tym motocyklem? Cóż, motocykl jest relatywnie lekki i w miarę poręczny, nawet dla słabego ridera, ale trochę niepewnie się go stawia na seryjnej stopce bocznej. Pozycja za sterami, zarówno na siedząco i stojąco, jest spoko, ale denerwują śliskie gripy, no i równie śliska kanapa, która dodatkowo jeszcze się marszczy. Moto jest fajnie wyposażone i zapewnia minimum informacji na wyświetlaczu. Bak pomieści całkiem sporo wachy i spalanie jest na akceptowalnym poziomie. Silnik jest bardzo elastyczny i da się jechać przelotowo te 80-100 na godzinę, ale brakuje mu trochę wigoru i dynamiki, ale cóż, za to jest przystępny dla początkujących. Pracuje stosunkowo kulturalnie, fajnie brzmi w niższych rewirach obrotów i potrafi strzelić z wydechu. Taki malutki bombowiec. Zawias również daje radę i jest chyba najfajniejszym elementem tego motocykla, który sprawia, że naprawdę przyjemnie spędza się czas poza asfaltem. Czy zatem za te 22 tysiące złotych jest to dobry deal? Na to pytanie musicie już odpowiedzieć sobie sami, moi drodzy, ale w mojej ocenie motocykl jest stosunkowo uczciwy w tym, co oferuje, jeździ przyzwoicie i może być ciekawą alternatywą dla Hondy, która ma już ugruntowaną pozycję na rynku. A co Wy myślicie o tej maszynie? Dajcie znać w komentarzach, a ja tymczasem zapraszam Was do pełnej recenzji, która pojawi się na kanale niebawem, a także do subów, dzwoneczków i takich tam. Trzymajcie się, cześć!